Witam Was w nowym odcinku. Dzisiejszy przepis to nic innego jak zamiennik bardzo fajnej przekąski, która na diecie ketogenicznej no niestety nie jest dozwolona. O czym mowa? Krążki cebulowe. A w zasadzie będzie to substytut krążków cebulowych. Wiadomo, że nie możemy jeść na diecie ketogenicznej dużej ilości bułki tartej bądź panko, panierki i tak dalej, a krążki cebulowe charakteryzują się tym, że na nich tej panierki jest zawsze bardzo dużo. Dlatego dzisiaj chcę Wam pokazać mój pomysł na to, jak tą przekąskę zastąpić. Jest to dobry pomysł właśnie na jakieś spotkanie ze znajomymi, na imprezę, na grilla, tak jak tylko chcecie, a nawet do serialu czy dobrego filmu. W jaki sposób będziemy zastępować te krążki cebulowe? Otóż będziemy robić je z papryki i zawijać w boczku. Do tego robię jeszcze bardzo fajną przyprawę, która ten smak bardzo fajnie nam urozmaici. Myślę, że nie ma co przedłużać i możemy przechodzić do gotowania. Zapraszam. Możemy w takim razie zacząć od tego, jakich składników będziemy potrzebować. A więc z racji tego, że te krążki będą z papryki, potrzebujemy papryki oczywiście. I tu uzależnione jest to od tego, no nie podam Wam konkretnych liczb, jeżeli chodzi o te krążki, bo wszystko będzie zależało od tego, ile tych krążków chcecie zrobić, jak duże macie papryki. Generalnie usuwamy gniazda nasienne z papryki, tak żeby nie było w środku pestek i potem będziemy kroić paprykę na właśnie krążki. To Wam pokażę, jak już będę przygotowywał. Jeżeli chodzi o boczek, boczek też w zależności od tego, jak dużą macie paprykę. Ja mam na wszelki wypadek przygotowane dwa opakowania, ale jest to uzależnione od tego, ile dokładnie będziecie robić tych krążków, jak dużą macie paprykę, tak będziecie je zawijać. Oczywiście w kolejnym kroku też pokażę Wam, jak będę zawijał te krążki. Jeżeli chodzi o przyprawy, potrzebujemy jedną łyżeczkę słodkiej papryki, łyżeczkę taką do herbaty, pół łyżeczki suszonej kolendry, 1/4 kminku mielonego, 1/4 łyżeczki i 1/4 łyżeczki czosnku granulowanego. Dodatkowo widzicie tutaj, że mam śmietanę, koperek oraz limonkę. Chodzi o to, że aż prosi się, żeby do tych krążków dodać dressing, dlatego ze śmietany osiemnastki Koperku, czosnku oraz limonki, możecie użyć też cytryny. Będę robił dressing. Zatem zabieramy się za pracę i zaczynamy. Krążki wycinajcie tak około pół centymetra szerokości, żeby nie były też za grube. I za chwilę Wam pokażę, co jeszcze trzeba zrobić. Usuwajcie tutaj te części, które trochę odstają. To jeżeli wytniecie, ułatwi Wam zawijanie boczku. No i generalnie tak powinien wyglądać gotowy krążek, który będziemy zawijać w boczek. Krążki mamy już pokrojone i w zasadzie gotowe, czekają na zawinięcie. W międzyczasie pokażę Wam, jak robić przyprawę do nich. Oczywiście to nic skomplikowanego, ale tak tylko, żebyście mieli dla przypomnienia składniki. Łyżeczka słodkiej papryki, pół łyżeczki suszonej kolendry, następnie 1/4 łyżeczki kminku. Jeszcze trochę dodam. Tak, oczywiście ten kminek to jest kminek mielony. I 1/4 łyżeczki czosnku granulowanego. Jeżeli robicie dużą ilość tych krążków, możecie oczywiście tej przyprawy zrobić więcej. To jest na około, powiedzmy, dwie papryki, z których zrobimy te krążki, czyli powiedzmy na jakieś 12 być może krążków. Przyprawiając je, zobaczycie, czy potrzebujecie jej więcej, czy nie. Tutaj niestety większość robi się na oko, bo jest uzależnione to od tego, jak dużo tych krążków robimy, jak dużo mamy papryki. Przyszedł czas na zawijanie boczkiem. W takim razie pokażę Wam, jak należy zawijać te krążki w boczek. Pamiętajcie, że możecie ten boczek naciągać. To nic, jeżeli on gdzieś tam się delikatnie przerwie i tak dalej. On i tak podczas pieczenia fajnie się zeschnie, bo ten tłuszcz trochę z niego wypłynie. Nie musi być to bardzo idealnie. I spójrzcie, na taki kawałek wystarczył mi jeden plasterek boczku. Także tak jak mówiłem, uzależnione wszystko jest od tego, jak dużo macie papryki. Także tutaj, no niestety, ale dużo robi się na oko. No i zawijamy dookoła.
I tak robimy ze wszystkimi naszymi krążkami. Tak jak mówię, nie musi to być mega idealnie, możecie sobie podociskać. Ten boczek jest na tyle rozciągliwy, że on sobie podochodzi tam, gdzie powinien. Tak wygląda nasz krążek. W takim razie przechodzę do produkcji pozostałych i widzimy się za chwilę. Tak wyglądają zawinięte krążki paprykowe w boczek. Jest tak, że generalnie na jeden krążek schodzą praktycznie dwa plasterki boczku, w zależności od tego, tak jak mówiłem, jaka jest wielkość. Natomiast na te 7 krążków poszło mi 200 gram boczku, czyli takie dwa opakowania boczku wędzonego z Lidla. Wiadomo, im więcej tłuszczów, tym lepiej dla nas, bo ma to być przekąska keto. Teraz naszą przyprawą posypujemy nasze krążki. Aby przyprawa wszędzie nam dotarła, możemy nasze krążki właśnie poobracać, wymieszać, podotykać tą przyprawą, aby była wszędzie. Ona jest mega fajna, aromatyczna. Także na pewno bardzo fajnie wpłynie na smak tych krążków. Zresztą zobaczycie, jak ich tylko spróbujecie. Ja bardzo lubię ten smak i już kojarzy mi się z latem, grillem i tak dalej. Oczywiście możecie je zrobić zarówno na grillu, na patelni albo w piekarniku. Najlepsza opcja to oczywiście grill i piekarnik. No i cóż, za chwilę wkładamy do piekarnika. Nasz piekarnik, tak jak wspominałem, powinien być nastawiony na temperaturę 250 stopni, grzałka góra-dół. I teraz wykładamy nasze krążki na blaszę do pieczenia, na której kładziemy papier do pieczenia, żeby nasze krążki nie przywierały. Będziemy piec wstępnie, ponieważ każdy z Was może mieć inny piekarnik. Ustalmy, że pierwszy czas, który ustawimy, to będzie 15 minut. Natomiast kontrolujcie w trakcie, jak pieką się te krążki. Wiadomo, że papryka musi troszeczkę zmięknąć w środku, ale chodzi o to, aby pilnować, żeby nasz boczek za bardzo się nie spiekł. W takim razie krążki wędrują do piekarnika i będziemy patrzeć już, jak wyszły nam gotowe. Oczywiście w trakcie możecie przygotować sobie, a nawet powinniście, dip, o którym wspominałem wcześniej, który będzie się składał ze śmietany, osiemnastki, czosnku, koperku oraz limonki albo soku z cytryny. Tutaj w tym odcinku nie będę Wam już tego dokładnie pokazywał. Jeżeli chcecie przepis na ten dip, sos czosnkowy, znajdziecie go w przepisie na keto pizzę na moim kanale. Także odsyłam do tamtego odcinka, znajdziecie tam przepis na ten właśnie sos.
Czas pieczenia dobiegł końca, także możemy wyciągać nasze krążki z piekarnika. Proszę bardzo, tak się prezentują. I zapewniam, że tak jak się prezentują, tak też smakują. 20 minut, od 15 do 20 tak naprawdę, w zależności od tego, jak mocny macie piekarnik, w temperaturze 250 stopni. Grzałka, góra, dół. Prezentują się naprawdę świetnie. Popatrzcie, jeszcze skwierczą, są świeżutkie i fajnie przypieczone. Oczywiście, jeżeli lubicie boczek bardziej spieczony, bardziej podsmażony, możecie podtrzymać dłużej. Natomiast pamiętajcie wtedy, że musicie kontrolować, jak one się pieką. Krążki z papryki paprykowe zawijane w boczku mamy już gotowe. Dajcie mi chwilę po wyciągnięciu z piekarnika, żeby troszeczkę się stwardniały, żeby ten tłuszcz się zasechł. Wtedy będą lepsze, nie będą tak miękkie. Oczywiście wspomniałem o tym, że najlepiej jeść je z dipem czosnkowym. Tutaj w tym odcinku nie chciałem go powielać, ponieważ w jednym z moich odcinków dotyczącym pizzy on już jest. Także tu poniżej odcinka dam Wam link do tego odcinka, w którym pokazuję przepis na pizzę i również ten sos czosnkowy. Tak naprawdę to wszystko w tym odcinku. Ja bardzo Wam dziękuję, że byliście w nim ze mną. I oczywiście, jak zwykle, jeżeli odcinek Wam się podobał, jeżeli macie ochotę spróbować tego przepisu, dajcie łapki w górę. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, zasubskrybujcie mój kanał. Tutaj w lewym, waszym prawym, górnym, dolnym <laughs> rogu jest taki mały kwadracik subskrybuj, tam możecie kliknąć. Dzięki temu widzę, że te moje odcinki i treści, które Wam przekazują, rzeczywiście trafiają do kogoś i im większa liczba tych subskrypcji, komentarzy pod filmami, kciuków w górze, tym bardziej jestem zmotywowany do tego, żeby nagrywać dla Was kolejne odcinki, bo tak naprawdę robię to dla Was. Także jeszcze raz dziękuję za to, że byliście w tym odcinku. No i cóż, widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.